Myślałem, że kurwa wiesz, po pizzy, żebyśmy coś gadali.
Nie no, nawiniemy kurwa kawałek ogólnie o tym, nie? O życiu takim kurwa codziennym.
Unikat, stoper, psychol i Moner wita.
Jeden, jeden dzień, z życia jest wycięty, codziennie rano kołuje hajs na skręty, dzień następny zaczyna się tak samo, z pustą kiermaną dzisiaj nic nie zajarano, nie wracasz na noc do swojego domu, a potem po kryjomu do swego schronu, przeszkody pokonuj, idź do przodu dalej, studio 2 na 2 nagrywamy nielegale. Się nie chwalę, że dużo blantów palę. Na moim kanale hip-hop leci stale. Zapamiętaj ziomek, nie znajdziesz mnie w kryminale. Wiem, że do tego mam talent. Pozdro miasto Alex, pozdro Polsko.
Właśnie, czekaj, co powie kurwa Klonek.
Powiedziałem na temat prosto.
Słuchaj, Klonek, wracaj do Polski, ekipa cię wita w ten sposób.
Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Dla ciebie to nonsens, nie licz na gotowce. Każdy dzień taki sam jak poprzedni. Dla dzieciaków, dla których ulica to chleb powszedni. Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Dla ciebie to nonsens, nie licz na gotowce. Każdy dzień taki sam jak poprzedni. Dla dzieciaków, dla których ulica to chleb powszedni. Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Każdy dzień w poszukiwaniu za towcem. Dla ciebie to nonsens, dla mnie to codzienność. Rzeczywistość jak kobieta, nie jest zmienną. Rutyna codzienność, dla mnie znieczulica. Dzieciaki, których drugim domem jest ulica. Nastukane lica, wieczna włóczęga. Chmara małolatów, co po blokach się pałęta. Daj nam skręta, jak bańka mydlana pęka. Szara rzeczywistość, znowu morda uśmiechnięta. Plus dramaty, widziane na piętrach co dzień. Grupa helenistów znów na głodzie. Ja jako przechodzień idę ulicami, w ciągłym labiryncie zdarzeń pomiędzy blokami. Myślę tak czasami, czy to wszystko kiedyś się odmieni? Czy jak do tej pory będziemy znienawidzeni? Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Dla ciebie to nonsens, nie licz na gotowce. Każdy dzień taki sam jak poprzedni. Dla dzieciaków, dla których ulica to chleb powszedni. Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Dla ciebie to nonsens, nie licz na gotowce. Każdy dzień taki sam jak poprzedni. Dla dzieciaków, dla których ulica to chleb powszedni.
Polska krajem, w którym się wychowałem. Duszę oddałem, muszę oddać pochwałę. Ojczyźnie na każdego czas przyjdzie. W osiedlackiej liźnie prawda na wierzch wyjdzie. Za Polskę picie, za polski naród. Haruj tu i zarób smak polskich browarów. Urok polskich barów, polskiego towaru. W kraju, co ma swą tradycję i kulturę. Godło, flagę i hymn śpiewany chórem. I hymn śpiewany chórem.
Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Dla ciebie to nonsens, nie licz na gotowce. Każdy dzień taki sam jak poprzedni. Dla dzieciaków, dla których ulica to chleb powszedni. Witam w Polsce, tu się żyje jak kto chce. Dla ciebie to nonsens, nie licz na gotowce. Każdy dzień taki sam jak poprzedni. Dla dzieciaków, dla których ulica to chleb powszedni.